Cześć, witam wszystkich w kolejnym dniu walki z koronawirusem. Jak wszyscy już dobrze wiemy, koronawirus właściwie opanował już cały świat. Zarażają się kolejne osoby, a my walczymy ile się da, żeby tych osób zarażonych i szczególnie osób, które umrą w wyniku zachorowania, żeby było jak najmniej. Dlatego jak dużo osób jest poddanych kwarantannie, samoizolacji, różnym rygorystycznym obostrzeniom, właśnie po to, żeby dać czas sobie i nam na znalezienie odpowiedniego leku, szczepionki, czy nawet szybszych badań, które będą w stanie zlokalizować osoby, które są chore na COVID-19. Ale ja nie o tym. Chciałem powiedzieć o sprawie, o której mało kto mówi. Chodzi o sprawę społeczną choroby COVID-19. My cierpimy ze względu na tą izolację. Cierpimy szczególnie psychicznie i psychologicznie i to ma swoje negatywne konsekwencje. Więc chciałem powiedzieć o 5 grupach związanych z tą izolacją, z tym kryzysem. Grupa pierwsza są to osoby, które są poddane tak zwanej samoizolacji, czyli w zasadzie dotyczy to wszystkich nas, czyli tych osób, które nie są poddane kwarantannie, nie są leczone, ale także osób, które kwarantannę skończą i wrócą do domu, tak? Zasada jest taka, że te osoby nie mogą wychodzić, gdzie tylko im się podoba, ale mogą wychodzić. Mogą wyjść żeby kupić coś ważnego, niezbędnego do życia, żeby załatwić bardzo ważną, jakąś ważną sprawę, wyjść do pracy. Więc w tym sensie, jeśli jesteś w domu, wychodzisz do pracy, w zasadzie jesteś na bardzo, bardzo dobrej pozycji i wcale nie jest tak źle. Gorzej mają osoby, które są poddane kwarantannie. Więc grupa pośrednia pomiędzy kwarantanną a tą grupą tych zwykłych ludzi to są rodziny kierowców, kierowców tirów, kierowców ciężarówek, bo teraz już nie trzeba wyjeżdżać za granicę, żeby móc się zarazić, tylko generalnie kierowcy, którzy jeżdżą po kraju, mogą tego wirusa złapać gdziekolwiek. I teraz Rodzina wprawdzie, tak samo kierowca, nie może zostać poddany kwarantannie, bo w zasadzie padłaby nie tylko gospodarka, ale w zasadzie no, wielu z nas mogłoby ucierpieć, a nawet umrzeć w wyniku tego, że kierowcy nie jeżdżą, ponieważ jest to bardzo ważna grupa zawodowa. Dlatego kierowcy często jest tak, że wracając do domu sami się izolują, żeby nie zarazić rodziny. Natomiast rodziny też wiedzą, że jeśli korzystają ze wspólnego mieszkania, wspólnego domu, też muszą się izolować dodatkowo i mają świadomość, że mogą być potencjalnie zarażeni. Tak? Więc to jest bardzo trudna sytuacja dla nich. Osoby w grupie trzeciej, które są na kwarantannie, są w jeszcze trudniejszej sytuacji, ponieważ oni obligatoryjnie nie mogą wyjść, muszą się pokazywać czy tam w oknie, logować w aplikacji, meldować, że są w miejscu zamieszkania, nie mogą wyjść po zakupy. Jeżeli czegokolwiek im brakuje, powiedzmy chleba, wody czy czegokolwiek ważnego, muszą liczyć na pomoc osób z zewnątrz, które mogłyby tą pomoc w jakiś sposób dostarczyć. To jest jeszcze gorsza sytuacja. Często osoby, które są poddane kwarantannie, nie chwalą się nam, medykom, bo kwarantanna powoduje to, że w oczach innych ludzi te osoby są odrzucone, rzucone na margines. To się nazywa taki ostracyzm. Osób na kwarantannie jest wiele, w zależności od kraju, tak? Ale wiele osób spośród nich to są osoby zdrowe. No gorzej, jeśli ta osoba zachoruje. Wtedy trafia do czwartej grupy, czyli są to osoby, które zachorują, trafiają do szpitala. Jeśli jesteście w szpitalu z podejrzeniem koronawirusa, to wyobraźcie sobie, że każda osoba, która do Was podchodzi, jest ubrana w strój kosmonauty. Podchodzą do Was osoby, które się od Was izolują całkowicie. Nie dość, że jesteście odizolowani od społeczeństwa, ludzie Was już odrzucili, to jeszcze do tego podchodzi do Was personel w stroju takim, a nie innym. W tej całej epidemii największym problemem społecznym jest samotność. I tego musimy mieć świadomość. My w zasadzie zapominamy o tych osobach, myślimy tylko o sobie, zawężamy się do własnego ja, bronimy siebie, swojej rodziny. A nie pomyślimy o innych osobach. Pamiętajmy, że prędzej czy później wrócimy do normalnego życia i jednak my powinniśmy pomyśleć na dłużej. Z tymi osobami często będziemy się widzieć w przyszłości, będziemy z nimi spotykać, rozmawiać. No i te osoby na pewno będą nam pamiętały to, jak my ich traktowaliśmy w tej sytuacji kryzysowej. Po sytuacji kryzysowej można poznać przyjaciela.
I wielu z nas zapomina o tym, że w bardzo trudnej sytuacji są osoby starsze. I w czasach ich młodości nie było żadnych komputerów, internetów. Te osoby są przyzwyczajone do kontaktu z ludźmi i trudno im się odnaleźć w tej sytuacji izolacji, kiedy nie mogą nigdzie wyjść, bo są w grupie ryzyka. Ponieważ często mają telefony, warto zadzwonić, porozmawiać i to często nawet porozmawiać, bo te osoby lubią rozmowę. A większość tych osób, podobno 2/3 osób starszych, nie potrafi posługiwać się internetem. Ta samotność i ta izolacja te osoby bardzo często właśnie przygnębia, dobija, przytłacza. I warto o nich pomyśleć, o czym myśli bardzo wielu wolontariuszy, którzy udzielają się i dostarczają różne produkty żywnościowe, które przychodzą, spotykają się z tymi osobami. Więc oczywiście z zachowaniem wszelkich środków ostrożności pamiętajmy o tych osobach, szczególnie osobach starszych i o wszystkich osobach w izolacji. Tak samo bardzo ważne jest, żeby nie pozostawiać osób w kwarantannie z tą myślą, że są zostawieni sami samym sobie. Zapytać się, zatroszczyć się o nie. Zapytać się, czy czegoś nie potrzebują, czy czegoś im nie zostawić, czy porozmawiać nawet z tą osobą. Przecież przez telefon i przez internet nie zarazimy się wirusem. No i teraz jeszcze osoba chora w szpitalu. Jak sami dobrze wiemy, jest w sytuacji trudnej. Więc do tej osoby tym bardziej warto zadzwonić, zapytać się o zdrowie, pocieszyć. Mam tu jeszcze apel do medyków, którzy zajmują się osobami chorymi. Doskonale znany jest efekt placebo. Efekt potrafi być silniejszy nawet od środka leczniczego. Więc jeśli człowiek przekonany o leczniczym działaniu danego środka potrafi się wyleczyć, to pomyślmy o tym, jak to może działać w drugą stronę. Osoba przygnębiona, osoba zdołowana, która jest przekonana, że ten wirus jest bardzo groźny i że ta osoba jest bliska śmierci, wcale nie pomoże sobie ani wam w leczeniu. Pamiętajcie, że ta osoba, która jest zdołowana i przygnębiona, może organizm działać w ten sposób, że będzie niwelowała lecznicze skutki leków. Więc pamiętajmy, żeby do tych osób podchodzić z troską, dodawać im otuchy, nadziei, żeby dodawać im chęci do walki, że jednak te osoby nie są skazane na niepowodzenie, tylko że rzeczywiście mogą się wyleczyć, tylko dodawać im chęci do życia. I jeszcze jedna rzecz. Jeśli ktoś jest poddany izolacji, kwarantannie, to pamiętajmy, że wykorzystywanie tej sytuacji przeciwko tej osobie jest zbrodnią.
Nie powiedziałem jeszcze o piątej grupie, chodzi tu o przedsiębiorców. Ponieważ wiemy, że sytuacja jest trudna, przedsiębiorcy ratują się, bronią jak mogą. Pamiętajmy też, że ta gospodarka prędzej czy później będzie musiała się podnieść. I wiem, że wielu spośród przedsiębiorców szuka innych sposobów rozwiązań, żeby utrzymać się na rynku. Natomiast często jest tak, że osoba prowadząca działalność ma możliwość i może ustąpić, czy może odroczyć płatność, czy może w jakiś sposób ułatwić, że tak powiem, innej firmie odnalezienie się w tej trudnej sytuacji, tylko nie pomaga tej osobie i nie ułatwia tylko dlatego, że nie chce i chce zarobić. Więc taki apel jeszcze, myślcie długofalowo. Jeśli chcecie w przyszłości po podniesieniu się tej gospodarki zarobić dalej, to lepiej, żeby jak najwięcej tych firm się utrzymało. Także pamiętajcie o tym, że czasami warto ustąpić i warto ułatwić innej firmie funkcjonowanie, żeby nie upadła. Także jeszcze raz apeluję do wszystkich Was. Wiem, że sytuacja jest trudna, sytuacja nas może zmienić albo wykrzesać w nas pokłady dobra, szlachetności i takiego ludzkiego postępowania, a może wręcz przeciwnie. Więc starajmy się być jak najlepsi, starajmy się myśleć nie tylko o sobie, ale także o innych. Jesteśmy sobie nawzajem potrzebni i pamiętajcie, że ten trudny czas się skończy, życie wróci do normy. Tylko żebyśmy wyszli z tego wszystkiego lepsi i silniejsi. Także trzymajcie się. Powodzenia. Cześć.